Bardzo się cieszymy, w ogóle wszyscy Polacy są zadowoleni. Uśmiechu dużo, radości, tematów na ten temat dzisiaj było bardzo dużo, że będziemy mieć dobrego, sławnego od pokoleń w Argentynie.
No, cieszę się, że dosyć szybko został wybrany i napięcie tak dosyć szybko minęło. Było bardzo przyjemne, jak się zobaczyło ten wydobywający się biały dym, ale przypuszczam, że jak większość osób byłam zaskoczona tym, że wybrano Argentyńczyka, to raz, a drugie, że wybrał sobie imię Franciszka, świętego Franciszka prawdopodobnie z Asyżu. No piękna postać, dużo miłosierdzia, kochał zwierzęta, ptaszki. No, oby się sprawdził w swojej świętości i w swoich mądrych postanowieniach.
Chcę przyjechać do Polski, bo takie słowo padło i się cieszymy, już jest zaplanowane, że będzie w 14 roku na zlocie młodzieży polskiej, na zlocie młodzieży z całego świata w Krakowie. Cieszymy się bardzo, na pewno tam pojadę na zlot młodzieży. <laughs> Tak.
No przede wszystkim jeśli chodzi o kobiety, żeby wreszcie one też miały coś do powiedzenia w kościele. Bo to, co jest dotychczas, to tak trochę pachnie jeszcze średniowieczem. Kobiety powinny, no powiedzmy, nie to, żeby były księżmi, czy żeby były wyświęcane, nie, nie, oczywiście, że nie, to już stara tradycja, ale żeby miały więcej do decydowania, żeby bardziej były zauważane przez Kościół, żeby były bardziej szanowane, szczególnie przez panów, żeby Kościół to podkreślał. O, to by była ta, to by było, to ja tak uważałam, no ale jak będzie papież uważał i co on zadecyduje, jakie reformy wprowadzi.
Wydał mi się taki bardzo łatwy w kontakcie z ludźmi, bo bardzo pięknie zaczął swoje kontakty z ludnością. Dzień dobry, czy dobry wieczór, bracia i siostry. No było to rozbrajające.
Nie, powinien być sobą, nową jakąś ciekawą drogę wybrać. Nie żadna powtórka. Coś nowego. A dużo ma do zrobienia, bo świat idzie do przodu, dużo tradycji się zmienia, dużo obyczajów się zmienia. Żeby był taki bardzo pozytywny dla młodzieży, która zupełnie co innego teraz wyznaje, inaczej postępuje.
Bo ja się martwię, że za mało młodzieży jest w kościele i w ogóle tak jak widzę, a kiedyś bardziej za Jana Pawła II tak Ludzie więcej się modlili, chodzili, uczestniczyli we mszy świętej.
No, powinien rolę odebrać dużą, ale czy jemu się to uda, kiedy będzie w otoczeniu tego betonu watykańskiego, to bardzo wątpię. Życzę mu, jak zresztą każdemu człowiekowi, bo nikomu nic źle nie życzę, papieżowi życzę, żeby udało mu się trochę zrewolucjonizować nasz Kościół, żeby ten Kościół poszedł trochę do przodu, żeby przestał tkwić w takim strasznym betonie, żeby uznał, że świat idzie do przodu. Ale czy jemu się to uda, to bardzo wątpię.
No, żeby więcej w Europie było spokoju i żeby nie było tak tych pedofilów, żeby to zaopanował, bo jednak poprzednik nie dał sobie z tym rady.
Bardzo się cieszę. Bardzo, bardzo i dlatego, że przyjął takie imię Franciszka, który był wspaniałym księdzem i jezuitą i kochał ludzi, i kochał zwierzątka. I mamy jego obraz, tutaj ikonę w naszym kościółku. I myślę, że Ojciec Święty Piotr naszych czasów, wczoraj obrany, wspomoże Kościół. Będziemy teraz, idę prowadzić różaniec w imieniu kapłanów, bo dzisiaj czwartek, Przenajświętszy Sakrament mamy w kościółku i będę prowadziła i będziemy się modlić, ażeby właśnie Ojciec Święty wzmocnił wiarę, wzmocnił Kościół, bo jest Piotrem na trudne bardzo czasy, ale ufamy i ja ufam, że sobie poradzi i będziemy mu życzyć dużo zdrowia, łask, a przede wszystkim siły, aby prowadził lud Boży do Jezusa, do Boga żywego, który jest, tak jak dzisiaj będzie z nami w trakcie naszego różańca. Bóg zapłać.
Wierzę w to, że Pan Bóg istnieje i że ma nas w opiece.